Się bawić w kryptologów. Potrzebujemy trzy osoby, które będą nadawały szyfrogramy. Także trzy osoby chętne zapraszam do pomieszczenia obok. Pracujecie nie tylko grupowo z innymi grupami, ale pomiędzy sobą również. Słuchajcie, cała zabawa polega na tym, że wasi koledzy czy koleżanki szyfrują jakieś słowo, będzie ono nadawane przez radiostację. Każdy z was powinien sobie ten szyfrogram zapisać i jak najszybciej rozszyfrować, co tam jest zaszyfrowane. Osoba, która pierwsza rozszyfruje, zapraszam tutaj do radiostacji, taka, żeby podać na drugą stronę, czy to jest to hasło. Jeżeli uda nam się szybko, to będziemy robili kilka haseł. Mamy ograniczoną ilość czasu, także zobaczymy, jak będzie i czekamy na gotowość z drugiej strony.
Jeden, jeden, osiemnaście,
To zapraszam do radiostacji, jeden z kolegów was poprowadzi, trzeba zapytać tamtą stronę, czy jest gotowa do odbioru.
Czternaście, dziewięć, dwanaście, dziewięć, dwadzieścia, jeden, osiemnaście, piętnaście, dziewięć.
Koncentracja. Militarni.
Skończyłem militarni.
Pierwszy byłem.
No to proszę, podchodzisz do radiostacji.
Czy to jest hasło militarni?
Dobra, prosimy o kolejną.
Dziękuję.
Witam wszystkich serdecznie w Klubie Łączności.
Uh, welcome everybody in our communication center.
Jesteśmy krótkofalowcami, zajmujemy się ogólnie komunikacją radiową.
Uh, we deal with radio communication.
Dzisiejsze zadanie jest ściśle związane z radiem.
And the task is uh, strictly connected with the radio.
Będziemy bawić się szyframi.
We will play with different um, you know, passwords.
E, Potrzebujemy dwie osoby, trzy osoby.
We need three people.
Ale jeszcze może pan powie do czego, bo wy się zgłaszacie, a nie macie zielonego pojęcia, co będziecie robić.
Do zaszyfrowania wiadomości.
Bo to jest...
Uh, to make up, to make the password of one message.
Bo to jest grupa taka małych dzieci, a wszyscy się tam specjalistami nie mogą za bardzo różnić, więc taki...
They're in Polish, the password?
Obojętnie, byle, bo jest sytuacja taka, że każdy powie, jak to wygląda.
A może
One group has has to code the message, and the other group have to has to have to recode it. So one is coding the message, and the other have to find what is the message. So, who wants to play?
Możecie mówić tutaj na głos.
Niepodległość.
No i musicie zaszyfrować to według, według jakiegoś szyfru. Odgadnąć, jaki to szyfr. I słowo.
Bo na przykład ten pierwszy jak jest, nie?
Jak jest pierwszy?
Pierwszy na przykład.
Because each letter is a number. For example, my name is Magda, and the code will be fourteen plus one plus G seven plus D plus four plus one.
Tu akurat mamy Francuzów.
Okay.
Tak, powoli.
Piętnaście.
Ale jakie zawody?
No to dobrze, no cały czas mów.
Dziewięć.
Plus.
Pięć.
Tą flagę powiedzieli tam,
Cyfry po angielsku proszę podawać.
Nine. Five. Seventeen.
Three. Three was the last one.
I jeszcze raz to samo. I tak samo wolno.
Once more, okay? So listen, please. Listen once more.
So I press and uh, can I say this?
Yeah.
Uh, five plus twenty-one plus eighteen plus sixteen plus seventeen plus five.
Euro. Euro.
No.
Euro. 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 Okay.
Okej, great.
Very well.
Ile tam ma osób?
Ej, weź mi pomóż.
P dwa, O dwa, W trzy, S trzy, T trzy, A jeden, N dwa, I dwa, E jeden, W trzy, A jeden, R trzy, S trzy, Z trzy, A jeden, W trzy, S trzy, K dwa, I dwa, E jeden.
A jeden, N dwa, I dwa, E jeden.
Cicho! No. Jo. Jo.
Teraz drugi wyraz.
Ja mam hasło.
W trzy, A jeden, R trzy, S trzy, Z trzy, A jeden, W trzy, S trzy, K dwa, I dwa, E jeden.
Będę w kamerze, witam.
Tu naciskasz i pytasz, czy to jest to hasło.
Tu?
No.
Tu się mówi?
Tak.
Halo, halo.
Powstanie Warszawskie.
Powstanie Warszawskie.
Dobrze. Słuchajcie, będziemy się na sali, bo już czekają. Witam Was serdecznie w klubie Łączności S P dwa K J F. Jesteśmy krótkofalowcami, zajmujemy się łącznościami radiowymi. Yy, dlatego też nasze zadania zawsze są ściśle związane z radiem. Dzisiejsze zadanie polega na tym, że będziemy się bawić w kryptologów. Potrzebujemy trzy osoby, które zakodują hasło. Yy, pozostała grupa będzie to hasło musiała rozszyfrować. Także zapraszam trzy, yy, trzy osoby od Was. Obojętnie które.
No i teraz no tu są no, opisane są metody szyfrowania, czyli na przykład jeżeli jest na przykład literka H, no to jest G.
Dobra, prosimy tylko pamiętać o tym, że należy podawać wolno.
K trzy.
Trzymaj cały czas teraz.
N dwa. E, E dwa. I
K trzy. L dwa.
E dwa.
E dwa.
I dwa.
I dwa.
L dwa.
L dwa.
A trzy.
O Jezu.
Tak? Dwa.
Puścić trzeba.
To jest E, to jest E. Czyli odpowiedź. Hasło. Podaj tutaj. Dawaj. Chodź tutaj. A, naciskaj i odpowiedz. Czy to jest hasło? Mów ładnie. Czy to jest tu?
Czy hasłem będzie wolność?
Tak, to będzie wolność.
Jesteśmy w klubie Łączności S P dwa K J F. Yy, zajmujemy się ogólnie łącznością radiową, dlatego też dzisiejsze zadanie też jest związane z falami radiowymi. Będziemy bawić się dzisiaj w kryptologów.
No, tutaj długopis, proszę karteczkę, no, żeby sobie zapisać.
Pisać na ten drukowane to.
Tego nie
Jest takiego w miarę.
Dwa.
M jeden, M trzy, M dwa, N dwa, F trzy, I trzy, G dwa.
Kariotyp.
Super. No to prosimy o kolejne hasło w takim razie.
Łotwa.
S trzy, A trzy, G trzy, F trzy, M trzy, M jeden.
Coś mówi?
Ej, czy to musztra?
Dobrze.
A może, może
Myślisz nasze słowo. Ile baterii
siedemnaście? dziewięć.